Radni dziewiątej kadencji Młodzieżowej Rady Miasta Bydgoszczy złożyli ślubowanie. Bydgoszcz informuje. Po złożeniu ślubowania nowo wybrani radni zostali powitani przez prezydenta Bydgoszczy Rafała Bruskiego. Młodzieżowa Rada Miasta działa w naszym mieście od 2007 roku, angażując się w inicjowanie i promowanie działań dotyczących życia młodych ludzi w Bydgoszczy.
Młodzieżowa Rada Miasta to niebywała przestrzeń do wymiany doświadczeń, do wymiany spostrzeżeń, do debaty, otwartej debaty na rzecz naszego miasta.
W skład rady wchodzi 31 radnych, wybieranych spośród uczniów bydgoskich szkół ponadpodstawowych.
Sesja ta ma za zadanie uporządkować pracę podczas nowego roku, podczas kolejnej kadencji i zajmujemy się kwestiami organizacyjnymi, takimi jak na przykład wybór przewodniczącego Młodzieżowej Rady Miasta, wybór wiceprzewodniczących, rzecznika, sekretarza czy na przykład komisji rewizyjnej.
Czytaj więcej na www.bydgoszczinformuje.pl.